Cześć, Stefan zdrapka, dzisiaj będzie właśnie no mini specjal za 800 subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję. To właśnie <clears throat> zabieramy się do zdrapywania. No to tu mam już właśnie dobrze, bardzo powiększone. No to może będzie no siódemka, bym bardzo to chciał. <clears throat> Na początku mamy dwójkę. No później mamy szóstkę, czyli to nie ten symbol. Ósemkę, czwórkę, piątkę, trójkę, dziewiątkę. Jak zwykle ta zdrapka przegrana. <clears throat> No to teraz może kopalnia diamentów. Teraz może bardziej sobie powiększymy. No to właśnie zdrapujemy. <clears throat> Co tu mamy? Tutaj mamy podkowę, złoto, koronę, perła, zegar, worek, <clears throat> co to jest? Pierścionek i naszyjnik, czyli też ta zdrapka przegrana, czyli dzisiaj będzie draping nieudany, czuję to. To tak sobie tutaj zdrapiemy, tutaj nic nie mamy w tej grze. A tu mamy właśnie gęś, lew, no i żyrafę. Mamy tutaj wieloryba i żyrafę, czyli tak, wydane 6 zł, a nie ma właśnie nic. No, ja już bym strasznie chciał to 1000 subskrypcji, żeby nagrać zdrapki za tysiaka. Na pewno ta zdrapka, jak już wam pokazuję, ta się musi znaleźć. I chyba to no 1000 subskrypcji będę właśnie tutaj nagrywać. Mam nadzieję, że coś będzie. Bo te wygrane coraz mniej mi się wydaje. No to postarajcie się jak najszybciej dobić te 1000 subskrypcji. Ja będę zadowolony. No to dajcie lajka, w górę, subskrypcję. No to jeszcze sobie tą do końca zdrapiemy. To pa, pa, ki.